I got the high style to make you smile when I'm a mile above the ground.
Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na inspirację miesiąca. To oczywiście są inspiracje łączone styczeń-luty, bo ja nigdy nie robię tych inspiracji jakoś tak równo pod koniec miesiąca albo na początku kolejnego, tylko zawsze jakoś je łączę. Cały czas to są rzeczy, którymi się stale inspiruję. Um, gdzieś tam zobaczyłam coś, czymś się zainspirowałam, coś zjadłam, e, coś zrobiłam i tak dalej, i tak dalej. I o tym Wam staram się mówić. E, nie lecimy kategoriami jakimiś konkretnymi, po prostu sobie w moim magicznym zeszycie wypisuję tutaj to, co mi się w danym miesiącu, w zeszłym miesiącu spodobało i tak pod koniec miesiąca sobie po prostu te notatki zbieram i nagrywam Wam film. E, także zaczynamy. Najpierw zaczniemy od YouTube'a. Dawno nie nagrywałam takiej kategorii właśnie ulubione filmy na YouTube, ulubiony kanał i tak dalej. Dzień dobry, jak zwykle przeszkadzam w nagraniach, tak? Zaczynamy w takim razie od YouTube'a. Polecę Wam kilka kanałów, kilka filmów, które mnie bardzo zainspirowały i które Wam polecam i oczywiście wszystkie linki jak zwykle są na dole. Pierwszy kanał, który chciałabym Wam polecić, to jest kanał Pelleka, to jest norweski wokalista. Gość jest po prostu prześwietny, ma tak szeroką skalę, e, chyba cztery oktawy. Zresztą wrzucę Wam właśnie ten film na dole, gdzie gość prezentuje swoją skalę. Nie dość, że wygląda naprawdę nieźle, naprawdę nieźle, to śpiewa power metal. To jest taki głos, który byłby idealny do, do musicali. Jak puściłam moim znajomym, mojej mamie, to właśnie to samo powiedzieli, że, że gość nadaje się do musicali, mógłby śpiewać takie typowe musicalowe piosenki, gdzie, gdzie trzeba pokazać swoją skalę. Ale świetnie jest też właśnie w tym power metalu. Przerabia też mainstreamowe piosenki, prze-, przerabiał Lady Gaga, przerabiał Miley Cyrus, Adele, takie bardzo znane um, popowe piosenki przerabiał właśnie na power metal, ale nie, ci, którzy nie słuchacie metalu, nie bójcie się, to nie jest nic strasznego. Nadawał takiego właśnie powera, e, takiego innego wyrazu tym piosenkom. Jest niesamowity, jest naprawdę, jest mistrzem. Uwielbiam go, uwielbiam go, naprawdę śledzę od jakiegoś czasu i niesamowicie mi się podoba to, co robi na YouTubie. Drugi kanał, który wam, chciałabym Wam polecić, to jest Historia bez cenzury. Odkryłam ten kanał niedawno i mają na razie na kanale tylko trzy odcinki i to jest kanał dla osób, które muszą się uczyć historii, a nie lubią jej lub nie lubią sposobu, w jaki jest przekazywana historia w szkole. Tutaj znajdziecie taką znośną historię, taką, takie inne spojrzenie na historię. Jest trochę niecenzuralnych słów, ale jest ostrzeżenie na początku każdego programu, więc tutaj twórcy jak najbardziej się wybraniają, jeżeli chodzi o to, ale jest to historia przekazana w niesamowicie ciekawy sposób. Jest dużo faktów, które są nieznane dla takiego przeciętnego człowieka, który po prostu uczył się historii w szkole. Dużo ciekawostek z życia władców. No, dla mnie to jest coś genialnego, bo ja uwielbiam historię, jestem wielką fanką i już w podstawówce, a tak naprawdę w liceum, w pierwszej klasie miałam taką bardzo fajną um, panią profesor. Y, tak niesamowicie zaszczepiła we mnie miłość do historii, mimo że miałam z niej kiepskie oceny, bo pani była bardzo surowa, to ja siedziałam na lekcjach jak zaczarowana i po prostu mogłam godzinami słuchać tych opowieści.
Także polecam Wam kanał Historia bez cenzury, tam naprawdę padają niecenzuralne słowa, ale, ale jest nie dość, że zabawny, to, to bardzo, bardzo ciekawy, bardzo Wam polecam. Trzeci kanał, o którym chcę Wam tak naprawdę przypomnieć, bo już na pewno znacie, to jest vlog jest kultura kropka p l, czyli Andrzeja Tucholskiego. To jest bloger, który ma takiego bardzo fajnego, kulturalnego bloga i teraz już vloga również o tematach wszelakich związanych z kulturą, z nowoczesną kulturą. Na pewno się nie zanudzicie. To nie są sztywne recenzje filmów, sztywne recenzje sztuk teatralnych, absolutnie nie. Zapraszam Was zarówno na bloga Andrzeja, bo jest świetny, ja uwielbiam go czytać, i zapraszam Was na vloga. Ostatnio Andrzej zaczął nagrywać takie vlogi na spontanie, po prostu siada i gada do swojego, do swojej kamery w lapku i fajnie to wychodzi, bo mi się to kojarzy z takim dawnym YouTube'em, gdzie filmy nie były profesjonalnie przygotowywane, tylko po prostu na spontanie się, się gadało to, co tam leży komuś na sercu. Bardzo Wam polecam kanał Andrzeja. W ogóle Andrzej prywatnie jest świetną osobą, także tym bardziej Wam polecam. Jeszcze jeden kanał, który chciałabym Wam polecić, jest nowy kanał Oleski, to jest kanał vlogowy Oleski. No, oczywiście Oleska też jest prywatnie świetną osobą, ale chciałabym Wam powiedzieć właśnie, że to jest coś nowego, coś innego, bo to są takie właśnie spontaniczne vlogi z minimum cięć, albo nawet tam nie ma cięć, nie jestem pewna. Pierwszy odcinek, oprócz zapowiedzi, to był nasz, gdzie gadałyśmy o prawie jazdy, czy każdy powinien mieć prawo jazdy, czy każdy nadaje się do zrobienia prawa jazdy, także odsyłam Was, zobaczcie koniecznie, no i właśnie Oleska rozkminia tam różne fajne rzeczy i wiem, z tego co wiem, będzie na razie jeden odcinek w tygodniu. Jeszcze jeden film, który chciałabym Wam polecić, to jest film Hani Digital Girl na kanale DigitalWorld, gdzie Hania opowiada, jak zrobić zakupy w Stanach, nie mając, um, inaczej, jak zrobić zakupy w Stanach od firm, które nie wysyłają do Polski. O, to jest bardzo ciekawe, to było bardzo ciekawe, właśnie Hania e, opowiada, jak zrobiła te zakupy, jak zrobiła je o wiele taniej, e, jakie są triki, jakie są metody płatności e, i tak dalej, i tak dalej. Polecam Wam ten film, bardzo dużo ciekawych informacji. Jeżeli są kosmetyki, na których Wam zależy, a które bardzo ciężko dostać u nas, które firmy nie wysyłają do nas, takie jak, nie wiem, Urban Decay, NARS czy Sephora amerykańska, to zobaczcie film Hani, zobaczcie, jak da się to zrobić. Teraz nawiązując właśnie do, jeszcze do Oleski, to chciałabym Wam powiedzieć o czymś, o czym ona opowiadała, a właściwie o kimś. W drugim vlogu na kanale Oleska opowiadała o naszym, o naszej YouTube'owej celebrytce, YouTube'owej takiej mega postaci, Trishy Paytas. To jest, Trisha to jest vlogerka i aktor, autorka dwóch książek, które mam od jakiegoś już czasu. Właśnie Oleska Wam o tych książkach trochę opowiadała i o tym, co myśli na temat właśnie samej Trishy. Trisha jest bardzo kontrowersyjną osobą, bo tak naprawdę nigdy nie wiemy, jaką Trishę w danym odcinku zobaczymy. Ona robi takie małe show. Nie wiemy, czy w danym odcinku będzie płakać i użalać się nad sobą, czy wybuchnie po prostu nam przed, <laughs> przed ekranem taka masa energii i, i będzie gadać szybko i, i nas zabawiać.
Tak naprawdę ciężko, ciężko stwierdzić, jaka Trisha jest naprawdę i o tym właśnie Oleska też opowiadała w swoim vlogu. Ale o czym chciałabym Wam wspomnieć, to o jej książkach. Jeżeli nie znacie jej kanału na YouTubie, to, to będzie oczywiście podlinkowane, ale ja zamówiłam sobie jakiś czas temu pierwszą książkę, czyli The History of My Insanity, czyli taka książka biograficzna od samych początków w szkole, jak tam, jak tam jej się żyło, aż do momentu, gdy, gdy została stripteaserką i zaczęła też w międzyczasie robić YouTube. A druga książka, czyli The Stripper Diaries, to są po prostu no, wspomnienia, pamiętniki stripteaserki, typowy pamiętnik. To nie są jakieś takie, wiecie, super książki, <laughs> super biografie, które, które każdy musi przeczytać. Ja to zamówiłam jako ciekawostkę, bo po pierwsze, ja zamawiam i kupuję wszystkie książki wydane przez youtuberów, blogerów i tak dalej, bo uważam, że takie osoby trzeba wspierać i poza tym bardzo mnie to interesuje właśnie ich historia, ich kariera i tak dalej, i tak dalej. I, i no zawsze będę wspierać takie osoby. A po drugie, ja Trishę naprawdę lubię. Naprawdę ją lubię. Uwielbiam ją oglądać, ona mi poprawia humor. Czasem jej filmy są głupiutkie, naiwne, ale ona mnie zaraża tym swoim optymizmem, tą pewnością siebie. I jak mam zły dzień, to ja sobie właśnie Trishę odpalam i robię sobie taki maraton z Trishą i później po prostu zły humor mi mija. Ciężko nazwać te książki książkami, bo to są tak naprawdę zeszyty. History of My Insanity ma około osiemdziesiąt stron, a Stripper Diaries um, też coś takiego, dwie takie same. Wiem, że teraz też napisała trzecią, która jest powieścią erotyczną, więc też jestem ciekawa, co ona tam wymyśliła, bo podobno to jest zupełna fikcja i po prostu tam popłynęła ze swoimi fantazjami. Um, tak czy siak jest to bardzo, są to bardzo ciekawe historie. Oprócz tego, że Trisha opowiadała sto razy już tę historię w swoich filmach, to tutaj jest jeszcze więcej. No także to tyle. Nie będę Wam jakoś strasznie tych książek polecać. Jeżeli chodzi o mnie, to ja zamawiam je z brytyjskiego Amazona, czyli z Amazon C O U K, ponieważ przesyłka jest dosyć tania, kosztuje około pięciu, chyba sześciu funtów do Polski. Ja dużo rzeczy stamtąd w ogóle zamawiam. E, zamówiłam, tak jak mówiłam, z ciekawości. E, nie zawiodłam się, bo tutaj po prostu jest cała Trisha w tych, w tych książkach. To tak jakbym oglądała jej, e, jej filmy. Także to musiałam mieć, więc jeżeli lubicie Trishę, to możecie sobie na to spojrzeć, jeżeli Was interesuje jakoś bardziej jej życie prywatne. To teraz przechodzimy do filmu. Film, który chciałabym Wam polecić, to jest Hobbit. Nie wiem, czy lubicie takie klimaty. Ja bardzo lubię, lubię Władcę Pierścieni, podobał mi się poprzedni Hobbit, uwielbiam książki. Nie zawiodłam się tą częścią, chociaż była troszeczkę gorsza od poprzedniej i wiadomo, jak wiadomo, książka jest lepsza. Nie wiem, z kim nie gadam, to wszyscy uważają, że książka mimo wszystko jest lepsza, że Hobbit jest tak naprawdę troszkę takim, taką bajeczką, w sensie ta wersja zekranizowana, że to jest troszeczkę taka um, bajka dla dzieci i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli lubicie takie klimaty, to koniecznie zobaczcie. Ja już czekam na kolejną część, już nie mogę się doczekać.
E, aż zobaczę kolejną. Jak zobaczę, jak obejrzałam dwójkę do końca, to czułam już taki niedosyt, że chcę zobaczyć, co będzie dalej. Chociaż wiem, co będzie dalej, bo czytałam książkę. Jedyna postać, która mi się nie podobała, to był Legolas. Tak jakoś byłam zawiedziona, był taki, wiecie, taki delikatny. Chociaż w książce był tak opisany, może tak miało być, nie wiem. Trochę byłam <laughs> zawiedziona tym Legolasem. Może powinien być bardziej męski, nie wiem. Nie przemówił do mnie po prostu. Ale Hobbit mi się ogólnie podobał, także mogę Wam ten film polecić. Jeżeli widzieliście jedynkę, to koniecznie zobaczcie dwójkę i koniecznie przeczytajcie książkę. To jest książka naprawdę do przeczytania. Koniecznie. Teraz będzie jedzenie i picie. Do picia Wam polecę herbatę w tym miesiącu. Herbatę jaśminową. Ja mam tu akurat zieloną herbatę aromatyzowaną. Chyba kupiłam ją w Heba, ale dostaniecie ją w każdej herbaciarni e, lub w każdym większym, w każdych większych delikatesach. E, herbata jaśminowa jest przepyszna. Jeżeli lubicie sushi, to wiecie, że e, genialnie pasuje do sushi, ale też do, do innych potraw. E, nie wiem, co ma w sobie, ale mam takie wrażenie takiego mm, odświeżenia po tej herbacie, takiego odświeżenia, oczyszczenia. Pokażę Wam, wygląda tak. Ja mam akurat liściastą, zaparzam ją w dzbanku, także mogę ją śmiało polecić, jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Pachnie po prostu jak kwiaty, ale y, na początku ma się takie wrażenie, że pije się kwiaty, mimo wszystko to jest jaśmin. Y, ale jest to niezapomniany smak i bardzo Wam polecam, szczególnie wersję właśnie herbaty zielonej, bo jest też chyba, też, jest też chyba biała albo czarna, właśnie aromatyzowana jaśminem. Polecam Wam też kawiarnię. Kawiarnię na rogu Odyńca i Niepodległości, czyli przy metrze Racławicka. Znajdziecie kawiarnię Mood Cafe, którą bardzo, bardzo lubię, szczególnie właśnie na spotkania, na jakieś kawki, jak z kimś się umawiam, to właśnie tam wypijecie dobrą kawę. Nie wiem, czy to jest sieciówka, czy nie. Mm, troszkę mi się kojarzy z Coffee Heaven, ale bardziej mi smakuje i ma fajniejszy klimat, bo właśnie nie ma takiego sieciówkowego klimatu. No, także tyle. Jeżeli szukacie dobrej kawiarni na Mokotowie, to polecam Wam Mood Cafe. Teraz pokażę Wam moje nowe covery na telefon. Ja y, z końcem roku musiałam zmienić, znaczy nie musiałam zmieniać telefonu, ale akurat kończył mi się abonament i zmieniłam sobie iPhone'a mojego czwórkę na piątkę, tylko nie na y, pięć S, tylko na pięć C. Czy ja dobrze mówię? Czy... Nie wiem, czy ja dobrze mówię. Chyba dobrze mówię. Na ten, wiecie, na ten tańszy, na, na ten, na ten biały. W każdym razie wybrałam sobie ten biały, o tak. Także nie mam już ta, tamtej czwórki. Czwórka powędrowała do mojej mamy, bo mama chciała mieć iPhone'a. To jest, możemy sobie pisać I'm, mm, <laughs> za darmo es em esy i dzwonić na FaceTime'ie. Okej, ale nie o telefonie chcę Wam opowiadać, <laughs> bo telefon jak telefon. Ale chciałabym Wam pokazać e, obudowę na telefon, którą sobie zamówiłam z Caseable. Em, mogłam sobie zaprojektować, wybrać sobie nową obudowę właśnie na nowy telefon. E, ciężko jest dostać e, obudowę na ten model iPhone'a. Szukałam w H and M-ie, szukałam w innych sklepach, bardzo ciężko, mały jest wybór, na Allegro też jest mały wybór, ponieważ on jest w przeciwieństwie do tego drugiego taki bardziej zaokrąglony, taki bardziej obły. E, także zamówiłam sobie z Caseable, stylizacje T V i czachę, którą znalazłam gdzieś w necie, strasznie mi się spodobała. I zamówiłam sobie oprócz takiego covera jeszcze taki pouch, gdzie po prostu wsuwa się telefon. Też fajna sprawa. Wsuwa się telefon, o tak.
I wyciąga tym dzyndzlem. Widzicie? I telefon wychodzi. Ale on tutaj mocno się w tym trzyma, także nic nie lata, nie ma opcji po prostu, żeby stąd wyleciał. Jest taki tutaj naprawdę bezpieczny, także tak się wysuwa. Także taki pouch i taki, um, i taki case. Ale powiem Wam, że w tym case'ie noszę najczęściej. I będę miała dla Was um, kod zniżkowy. Jeżeli chcielibyście zamówić sobie taki case personalizowany, możecie sobie tutaj zrobić zdjęcie dowolne, swoje, swojego chłopaka, jakieś rzeczy, które lubicie, um, cokolwiek chcecie, albo wybrać ze strony i coś tam napisać, to możecie to zrobić na Caseable. Caseable. To jest mój kolejny case, jestem z niego bardzo zadowolona. Jak widzieliście w poprzednich filmach, to miałam z Kornem, no miałam różne, przeróżne case'y i naprawdę są dobrej jakości. Jeżeli jesteście zainteresowani, to skorzystajcie ze zniżki. Zniżka będzie podana na dole, to jest stylizacja, stylizacje dziesięć i do dziewiątego marca ona działa, to jest dziesięć euro mniej na zamówienie właśnie takiego case'a. No, także tyle, jeżeli chodzi o case'y na telefon. I co tutaj jeszcze mam? Grę. Mam tutaj grę, którą chciałabym Wam polecić i nie polecić, tak jak w poprzednim miesiącu Wam polecałam i nie polecałam grę, czyli jeżeli chcecie marnować swoje życie na granie, to, to proszę bardzo, zapraszam Was do gry Fruit Splash Mania, darmowa gra. Możecie sobie ściągnąć i na, i na telefon, i na tablet. I na czym polega? Na tym, jak zwykle w takich grach bywa, że sobie zbijacie... A, wejdź tutaj. To jest gra jak dla dzieci, wiecie, to jest taka w ogóle muzyczka dziecinna. Ja nie wierzę, że ja w to gram. Nie wierzę, że w to gram po prostu. Można się tak wciągnąć taką głupią gierkę. No to zbijacie sobie owoce, po prostu dobieracie sobie kolorami, zbijacie je i ratujecie tam uwięzione, <laughs> uwięzione owoce. To brzmi po prostu śmiesznie. A jest jeszcze druga gra, którą chciałabym Wam polecić, ale naprawdę polecić. Tutaj to już nie jest marnowanie czasu, bo to jest sprawdzenie tak naprawdę siebie e, i swojej spostrzegawczości. Już Wam tutaj mówię. I ta gra to jest Icon Pop Mania. Nie wiem, czy Wam już o niej mówiłam, czy Wam o niej nie mówiłam, ale to jest gra, gdzie zgadujecie... Mm, właśnie, musicie zgadać na przykład, jakie to jest logo. Ja już jestem tam, nie wiem na którym poziomie, na piątym poziomie, sto jeden, sto jeden już przeszłam tych tam stopni. E, I powiem Wam, że to się wydaje takie proste, ale tak naprawdę chwilę się trzeba zastanowić, e, jakie to jest logo, czy jaki wykonawca, bo tutaj też są właśnie e, czasami jacyś wykonawcy, jakieś, e, jakieś przedmioty, musicie zgadywać, e, czy wiecie, co to jest. Nie ma za bardzo podpowiedzi. E, polecam Wam Icon Pop Mania. To jest tak naprawdę takie sprawdzenie, czy ile wiecie o świecie, czy jesteście spostrzegawczy, czy nie. To teraz będzie zapach miesiąca. E, moim ulubionym zapachem ostatniego czasu jest Hot Chocolate kringle Candle i powiem Wam, że niestety jestem troszeczkę zawiedziona tym, jak ta świeca się wypala. Nie do końca ładnie się wypala i e, dymi się, osmala mi tutaj brzegi, No, nie, nie jest to świeca, która się wypala idealnie, tak jak te z Bath and Body Works na przykład. Ma bardzo fajny słoik, ten słoik mi się bardziej podoba niż Yankee. I, i, i na pewno starcza na długo, długo już się pali. Ja dostałam ją pod choinkę od mojej siostry i naprawdę starcza na bardzo, bardzo długo. Nie wiem, ile to jest dokładnie godzin. Nie pamiętam niestety. No nie jest też tania, bo kosztuje sto dziewięć złotych, także jest droga. Ja wcześniej spró-, spróbowałam sobie ten zapach w woskach. Woski Kringle wyglądają tak. Łamie się tutaj na chyba pięć części, albo nawet na mniej. Można sobie chyba przełamać. Em, polecam Wam woski Kringle. Wypróbujcie sobie, e, właśnie hot chocolate, ale w wosku. Ja byłam z wosku bardzo zadowolona. Wystarczyło zapalić go na piętnaście minut i już można było gasić, bo było czuć ten wosk w całym domu. E, a świeczka, tak jak też ją czuć, ale, e, ale nie podoba mi się właśnie to, jak się wypala i to, że jest tak droga. Także bardziej Wam rekomenduję woski niż, niż same te duże świece. No i na sam koniec chciałabym Was zaprosić na kanał Stylowo T V. To jest mój i mojej siostry nowy projekt. E, w projekcie bierze udział też wielu wspaniałych i twórczych prezenterów. Mamy na razie cztery programy. <clears throat> Przepraszam, programy ukazują się regularnie w, we wtorki, czwartki, soboty i niedzielę. We wtorki możecie oglądać Dekorujemy, czyli program Marzeny o dekoracji wnętrz, e, też takie D I Y związane właśnie z wnętrzami, jak je odmienić, różne inspiracje. W czwartki mamy domowy trening z dwiema dziewczynami, z Emilą i Kasią. Dziewczyny pokazują, jak w szybki sposób, e, zadbać o siebie, jak nie mamy czasu, e, jak, em, chcemy coś zrobić, ale nie mamy czasu, żeby iść na siłownię. Robią takie fajne, krótkie treningi, które możecie sobie łączyć w, w kil-, kilka możecie sobie łączyć właśnie w dłuższe. Naprawdę fajne, wypróbujcie sobie, ja sama robiłam i po prostu <laughs> jest, są bardzo, bardzo <laughs> ciężkie jak dla początkujących. E, w sobotę mamy Zrób to sama z Oleską, czyli takie bardzo proste, fajne, e, filmiki, e, z gadżetami, które każda z Was, każdy z Was może sobie zrobić w domu, które są rzeczy, które są przydatne, które są słodkie, urocze, które możecie zrobić na prezent. Także koniecznie, e, zobaczcie ten program, bo to jest jeden z moich ulubionych. E, no i w niedzielę ma-, mamy program Jacka, czyli Facet w kuchni, e, czyli takie inspiracje kuchni włoskiej i nie tylko. E, Jacek co tydzień pokazuje różne pyszne rzeczy, a ja jako część ekipy na planie mogę Wam powiedzieć, że mogę Wam przyrzec, że są przepyszne, każda z tych rzeczy i Jacek wszystko na mnie testuje i się pyta, dobre, dobrze wyszło, ja za każdym razem, mmm, jakie dobre. To jest plus nagrywania z <laughs> programów kulinarnych, że można jeść i testować, e, to, co, e, ktoś ugotuje. E, także bardzo Wam polecam Stylowo T V, zapraszam Was do subskrypcji, link jest na dole, link, e, macie też tam linki do naszych wszystkich Facebooków, Instagramów, Twitterów. Tam jesteśmy wszędzie i to jest naprawdę duży projekt, naprawdę wkładamy to w tyle serca i moja siostra, e, mega mnie przy tym wspiera. E, nauczyła się obrabiać filmy i bardzo, bardzo mi pomaga i przy nagraniach, i, i właśnie przy stronie, i, i przy kanale. Jest przy tym dużo pracy, może to się nie wydaje, bo to są krótkie odcinki, ale przyrzekam Wam, że to jest naprawdę dużo pracy. <laughs> Wkładamy to, w to całą naszą energię serca. Mamy niesamowicie kreatywnych, e, twórców, ale już się powtarzam, także już kończę ten odcinek. Ja po prostu jestem tak pochłonięta tym projektem, nawet nie wiecie jak bardzo.
Dajcie znać, czy ten odcinek Wam się podobał, czy te inspiracje Wam się podobały. Piszcie mi na dole, co Wy mi polecacie do obejrzenia przede wszystkim, ponieważ jakoś mam taki niedosyt filmów, seriali. Ostatnio na nic nie mam czasu, właśnie przez tą masę pracy i projektów. Piszcie mi na dole, dajcie kciuka w górę, jeżeli się podobało. No i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!
Take a ride on the wings of freedom with me now, high in the stratosphere. That's me making little white lines up in the air.